Rynek stał się sercem Gostynia. Już pierwsze miesiące po przebudowie tej części miasta pokazały, że zmiana wizerunku i funkcjonalności rynku przyciąga mieszkańców, gości spoza gminy i przedsiębiorców. Na początek krótko przypomnijmy, przebudowa rynku zakończyła się w maju 2013 roku. Plac nabrał nowoczesnego wyglądu, pomimo zachowania stałych elementów architektury tej części miasta i stylizacji nawiązującej do przeszłości. W centralnym miejscu placu stoi pomnik Serca Jezusowego. Odnowiono też pomnik rozstrzelanych mieszkańców Gostynia i postawiono w miejscu tragicznych wydarzeń z 21 października 1939 roku. Kluczową zmianą było też wyprowadzenie ruchu samochodowego z północnej i zachodniej części rynku. Teraz plac stał się bezpiecznym miejscem spotkań i rekreacji. Stanęło tu kilkadziesiąt ławek, a dla tych, którzy od spacerów wolą dwa kółka, przygotowano stojaki na rowery. Uroku dodają też stylizowane lampy, dekoracyjna pompa, a także nowe zieleńce i kwiaty. Sporą atrakcją stały się fontanny, przynoszące orzeźwienie w upalne dni i cieszące oko wieczorami, gdy mienią się różnymi kolorami. Popularna jest też grająca ławeczka upamiętniająca kompozytora ze Świętej Góry Józefa Zajdlera. Przebudowa rynku prowadzona była również z myślą o tym, aby centralny plac w mieście stał się miejscem organizacji wydarzeń kulturalno-rekreacyjnych dla mieszkańców. Specjalnie w tym celu przygotowano przestrzeń, obniżenia i podwyższenia nawierzchni i różna kolorystyka w naturalny sposób wyznaczają przestrzeń dla imprez. Trzeba powiedzieć, że od momentu oddania przebudowanego rynku sporo się dzieje w tej części miasta. Gospodarzami imprez są stowarzyszenia, kluby, grupy nieformalne, biblioteka i oczywiście Gostyński Ośrodek Kultury Hutnik. Już drugi raz wspólnie bawiliśmy się podczas Dni Gostynia zorganizowanych na rynku. Tutaj odbył się happening upamiętniający 10. rocznicę wejścia Polski do Unii Europejskiej. W kalendarzu imprez pojawiło się też nowe wydarzenie, które odbywa się na rynku. Święto Mleka organizowane przez Spółdzielnię Mleczarską przy współudziale m.in. gminy Gostyń. Swoje spotkania i koncerty organizują na rynku różne stowarzyszenia.
W krajobraz rynku na stałe wpisały się ogródki wiedeńskie. Przedsiębiorcy zainteresowali się też kamienicami wokół rynku. W ciągu roku pojawiło się tutaj kilka nowych biznesów. Choć od przebudowy minął już ponad rok, władze Gostynia ciągle mają na uwadze rozwój staromiejskiej części naszego miasta. Dla właścicieli kamienic w centrum przygotowano system zwolnień z podatku od nieruchomości w zamian za remont elewacji frontowej budynku lub remont dachu widocznego od strony ulicy. O zwolnienia mogą też starać się właściciele budynków położonych w centrum, wybudowanych przed 2000 rokiem. Pierwsi chętni skorzystali już z oferty przygotowanej przez samorząd. W staromiejskiej części Gostynia pojawiły się nowe parkingi przy ulicy Jana Pawła II, w tym jeden bezpłatny. Teraz trwa przebudowa ulicy Kościelnej. Powstanie tu nowa nawierzchnia i oświetlenie. Modernizacja gostyńskiego rynku była impulsem i pierwszym krokiem do zmian w staromiejskiej części naszego miasta. Dzięki tej inwestycji, a także dzięki zaangażowaniu wielu ludzi, serce Gostynia bije na rynku.